Szanowni Państwo, apel pamięci w 13. rocznicę tragedii smoleńskiej rozpoczniemy od hymnu Rzeczypospolitej Polskiej.
Na ramię, broń! Prezentuj, broń!
Na ramię, broń! Do nogi, broń!
W 13. rocznicę tragedii smoleńskiej gromadzimy się na apelu pamięci, aby oddać hołd wszystkim, którzy zginęli w służbie ojczyzny w drodze na uroczystości 70. rocznicy ludobójczej zbrodni dokonanej z rozkazu Kremla na polskich oficerach w Katyniu. Wzywamy i przywołujemy nazwiska obywateli Rzeczypospolitej, którzy pod Smoleńskiem odeszli na wieczną wartę. Profesor Lech Kaczyński, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Maria Kaczyńska, małżonka prezydenta Rzeczypospolitej. Ryszard Kaczorowski, ostatni prezydent Rzeczypospolitej na uchodźstwie. Joanna Agacka-Indecka, Ewa Bąkowska, generał broni pilot Andrzej Błasik, Krystyna Bochenek, Anna Maria Borowska, Bartosz Borowski, generał broni Tadeusz Buk, generał dywizji arcybiskup Miron Chodakowski, pułkownik Czesław Cywiński, Leszek Deptuła, pułkownik Zbigniew Dębski, Grzegorz Dolniak, Katarzyna Doraczyńska, Edward Duchnowski, Aleksander Fedorowicz, Janina Fetlińska, pułkownik Jarosław Florczak, podporucznik Artur Francuz, generał Franciszek Gągor, Grażyna Gęsicka, generał dywizji Kazimierz Gilarski, Przemysław Gosiewski, ksiądz prałat Bronisław Gostomski, pułkownik Robert Grzywna, Mariusz Handzlik, ksiądz prałat Roman Indrzejczyk, kapitan Paweł Janeczek, Dariusz Jankowski, Natalia Januszko, Izabela Jaruga-Nowacka, ojciec Józef Joniec, Sebastian Karpiniuk, admirał floty Andrzej Karweta, Mariusz Kazana, Janusz Kochanowski, generał dywizji Stanisław Nałęcz-Komornicki, Stanisław Jerzy Komorowski, porucznik Paweł Krajewski, Andrzej Kremer, ksiądz Zdzisław Król, Janusz Krupski, Janusz Kurtyka, ksiądz Andrzej Kwaśnik, generał Bronisław Kwiatkowski, generał brygady dr Wojciech Lubiński, Tadeusz Lutoborski, Barbara Maciejczyk, Barbara Mamińska, Zenona Mamontowicz-Łojek, Stefan Melak, Tomasz Merta, porucznik Andrzej Michalak, major Dariusz Michałowski, mecenas Stanisław Mikke, Justyna Moniuszko, Aleksandra Natalii Świat, Janina Natusiewicz-Mirer, porucznik Piotr Nosek, Piotr Nurowski, Bronisława Orawiec-Leffler, ksiądz pułkownik Jan Osiński, ksiądz generał brygady Adam Pilch, Katarzyna Piskorska, Maciej Płażyński, generał broni biskup polowy Tadeusz Płoski, podporucznik Agnieszka Pogródka-Węcławek, generał broni Włodzimierz Potasiński, major Arkadiusz Protasiuk, Andrzej Przewoźnik, Krzysztof Putra, ksiądz profesor Ryszard Rumianek, Arkadiusz Rybicki, Andrzej Sariusz-Skąpski, Wojciech Seweryn, Sławomir Skrzypek, Leszek Solski, Władysław Stasiak, porucznik Jacek Surówka, Aleksander Szczygło, Jerzy Szmajdziński, Jolanta Szymanek-Deresz, Izabela Tomaszewska, porucznik Marek Uleryk, Anna Walentynowicz, Teresa Walewska-Przyjałkowska, Zbigniew Wasserman, Wiesław Woda, Edward Wojtas, Paweł Wypych, Stanisław Zając, Janusz Zakrzeński, kapitan Artur Ziętek, Gabriela Zych. Nastąpi teraz ceremonia złożenia wieńca pod portretem pary prezydenckiej.
Na ramię, broń! Prezentuj broń!
Wieniec w imieniu uczestników apelu złoży prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Jarosław Kaczyński.
Na ramię, broń! Do nogi, broń!
O odmówienie modlitwy w intencji tych, którzy zginęli 13 lat temu, proszę ojca Zdzisława Tokarczyka.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy bracia i siostry, stajemy teraz w chwili modlitwy na tym miejscu, szczególnym miejscu krakowskiego przedmieścia. Chcemy to miejsce uczynić miejscem modlitwy, pamięci o tych, którzy 13 lat temu odeszli od nas nad Smoleńskiem. Tak, nad Smoleńskiem, tam wszystko się zaczęło. Chcemy w tej godzinie apelu, pamięci, modlitwy, kiedy słuchamy imiona i nazwiska tych, którzy polegli nad Smoleńskiem, wszystkich ich nosimy w swojej pamięci i sercu. I wiemy, że każdy z nich uczynił coś wielkiego dla ojczyzny. To wszystko jest Bogu znane i pewnie wielu z nas. Tu w tym miejscu w sposób szczególny chcemy wspomnieć naszego wielkiego prezydenta świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Tego, który żył dla Polski, tego, który kochał Polskę, który umiłował Polskę aż do końca, przelewając za nią krew. Tu żył, tu pracował w tym miejscu i tu żył nie dla siebie, ale żył dla Polski. Żył odważnie, żył zdecydowanie i żył tak, aby nie wstydzić się swojego życia. Dzisiaj jesteśmy dumni z tego, że był naszym prezydentem. Chcemy wchodzić w Twojego dziedzictwo odpowiedzialności, pracy, bohaterstwa i chcemy dalej tę ojczyznę naszą czynić wielką, niepodległą, która będzie również świadectwem wiary dla współczesnej Europy i świata. 13 lat temu pamiętamy rzeszę ludzi, którzy po tej tragicznej wieści gromadziło się tutaj na krakowskim Przedmieściu, aby potem przez wiele dni stać w dużej kolejce, aby oddać hołd prezydentowi, jego małżonce Marii, a w nich wszystkich, którzy polegli nad Smoleńskiem. I pamiętamy rzeszę, morze zniczy tutaj, na tym miejscu, przed pałacem.
To było morze modlitwy zanoszonych za tych ludzi. I my dzisiaj w tym duchu chcemy tutaj też stanąć w duchu modlitwy i zaprosić do tej modlitwy wielkiego naszego papieża, świętego Jana Pawła II, który uczył nas miłości, odpowiedzialności, który był spoiwem naszej ojczyzny, ale był też i światłem wolności. To od niego też uczyli się również ci, którzy potem podejmowali odpowiedzialność za ojczyznę. Zapraszamy również do tej modlitwy świętą Faustynę Kowalską, wielką apostołkę Bożego Miłosierdzia, bo dzisiaj przecież niedziela Bożego Miłosierdzia. Tobie, dobry Boże, polecamy duszę świętej pamięci naszego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonkę Marię i wszystkich, którzy polegli na Smoleńskiem. Prosimy Cię, abyś im udzielił łaski pokoju wiecznego i łaskę oglądania i kontemplacji Twojego oblicza przez całą wieczność. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. I w tym momencie, w tym miejscu też zawsze modliliśmy się za naszą Ojczyznę. I teraz, dzisiaj też polecamy naszej Matce i Królowej naszą umiłowaną Ojczyznę Polskę, prosząc, aby czuwała nad nią, aby nas wspomagała w tej drodze wolności i odpowiedzialności za dzisiaj i za jutro. Po Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Królowo Polski, Święty Janie Pawle II Wielki, Święta Faustyno Kowalska, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Szanowni Państwo, za chwilę apel pamięci zakończy się i udamy się na plac Józefa Piłsudskiego pod pomnik prezydenta Lecha Kaczyńskiego i pomnik ofiar tragedii smoleńskiej.